Siemaneczko, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na otwarcie nowego projektu. Hola, hola, hola. Zanim to, fajnie by było opowiedzieć, co tak naprawdę się wydarzyło. I dla osób, które mnie jeszcze nie znają i są nowi na kanale, fajnie by było objaśnić, skąd się tu wziąłem. Na początku zacząłem streamować gry. I bardzo, bardzo fajnie mi się to podobało i bardzo dobrze mi szło. Jak na moje możliwości, bardzo przyjemnie mi się tworzyło treści. Niestety <laughs> zablokowali mi konto. W sensie ukradli mi. W sensie dlatego, że wszedłem w jakiś link i no niestety mi nie wyszło. Otworzyłem nowy kanał, no ale to było, to już nie było to samo. Otworzyłem nowy kanał na Trovo, co też nie było dobrze, ale też nie do końca mi się podobało. Więc zacząłem nagrywać na YouTubie filmiki z Fify. I później też streamowałem z Fify. No ale to też nie miało jakiegoś wielkiego przełożenia na to, co streamowałem na samym początku i czegoś mi tam brakowało. Potem stwierdziłem, że naprawdę potrzebuję jakości, brakuje mi jakości obrazu, brakuje mi jakości, jakości dźwięku. Więc wyjechałem za granicę. Wyjechałem do Holandii na to, żeby zarobić przede wszystkim na swoje marzenia i na sprzęt. Popracowałem troszkę, yy, wstawiałem filmiki, utrzymywałem jakiś kontakt na, na grupie facebookowej Armia Resa. No, więc na święta wróciłem do rodziców mojej kobiety. No i na razie tutaj zostałem pracować, pomagać na gospodarstwie. I ostatnio wstawiłem wam filmik na YouTube, na Facebooku, że brakuje za kamery, brakuje, brakuje mi y, rozmowy do was i tego kontaktu.
Ajajaj. Powiem szczerze, że <laughs> tęsknię za kamerą, tęsknię do mówienia, do, do kogoś, do was, w sensie.
No i ten komentarz chyba zmotywował mnie do działania. Tak, dzięki Adam. Później weszłem sobie na YouTube'a i patrzę, co by można byłoby to robić w mojej, jak w moich możliwościach, w moim sprzęcie i w jakości, jakiej tworzę. No i sobie oglądam i serdecznie pozdrawiam. I zapraszam również na ten kanał Sebek dziewiętnaście osiemset jeden. Odpakowywał paczki Panini. Tak, projekt będzie dotyczył właśnie tego, że będę sobie robił otwieranie paczek, różne eventy, różne y, turnieje, różne, różne pomysły właśnie związane z paczkami Panini. Przede wszystkim trzysta sześćdziesiąt pięć lub inne kolekcje. Tak, dołączam do kolekcjonerów i bawię się. Zaczynam się bawić w kolekcjonowanie kart i będę wam to po prostu pokazywał. Lubię kolekcjonować te karty, więc czemu wam tego nie pokazywać?
Y, oczywiście serdecznie pozdrawiam Seb, jeszcze raz Sebka dziewiętnaście osiemset jeden, Pepe Kolekcjonera i Łukasza Musiałę, który te, który, do którego też trafiłem e, między innymi e, po kanale. Także może jest kilka osób, nie chcę kopiować jeden do jeden, ale na pewno będą wielką inspiracją i dołożę też swoje, trochę swoich pomysłów. Dobra, nie przedłużając, zapraszam Was na dzisiejsze otwarcie i wstęp do tego filmu. Jeszcze zachęcam do subskrypcji, do lajkacza i ten pierwszy filmik weźcie troszkę na poprawkę, bo troszkę się strymowałem, szukałem miejsca. Następne filmiki, mam nadzieję, będą o wiele lepsze. Pozdrawiam, miłego dnia lub wieczoru, zależy kiedy oglądacie. Długo się spekulowało o to, czy będzie jakiś fajny projekt, czy nie, ale y, mimo wszystko jestem tutaj dla was, tęskniłem za wami na maksa, długo za kamerą mnie nie było. E, kiedyś streamowałem, dla tych, którzy nie, wiedz- nie wiedzą, długo streamowałem, kiedyś też nagrywałem filmiki również na YouTube'a. Teraz jestem w innej sytuacji i pora otworzyć coś innego, dlatego że dawno mnie tu nie było, a tęsknię za kamerą i za kontaktem z wami. Być może będzie nas więcej i żeby było nas więcej, zachęcam do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapkę, łapeczki w górę i jakiegoś fajnego komentarza na start. Mam nadzieję, że ten projekt wam się spodoba, a jaki to projekt? Zobaczcie sami. No to wychodzimy. O, cześć kotek. Idziemy do auta i ruszamy po asortyment w tą piękną pogodę. O, siema pies. <laughs> Dobra, wsiadam i jadę. Ale chwila, to nie ja prowadzę. To idziesz no! Moja kobieta prowadzi. No to ruszamy.
Pierwsze co, to poszliśmy na pocztę. Byliśmy wysyłać listy i tu niespodziewanie multipack. Czyli tu też można takie rzeczy kupywać. Dobra, biorę. Potem pojechaliśmy do Empiku. W sumie do galerii, przy okazji inne sprawy załatwić. Ale finalnie do Empiku. Chciałem kupić pakiet startowy, ale były tylko albumy. Stwierdziła, stwierdziłem, dobra, biorę. Albo nie, i tu się na chwilę chcę zatrzymać. Sprawa wyszła trochę dziwnie. Nie wiedziałem, co robić, bo miałem pomysł na karty. Potem stwierdziłem, że może naklejki. Na razie, a potem zrobię coś z kartami. Ciężko jest zdobyć pakiet startowy w momencie, gdy wychodzą nowe kolekcje, na przykład oto tę kolekcję Premier League Plus albo Mecz Atak widoczny w tle. A teraz to wyszedł jeszcze Top Class. Ja chciałem pokładać sobie wszystko po kolei, więc postawiłem na naklejki. Były ostatnie siedem w sklepie, więc wziąłem, wracamy do domu. Papa galeria. Stop. Coś się stało z dźwiękiem i strasznie piszczy. Już wam tłumaczę. Oto, chodziło o to, że jak widzieliście, wziąłem, kupiłem ostatnie saszetki z kartami i że jestem rozdarty, ponieważ na poczcie były multipack, a nie mogę znaleźć pakietu startowego, a naklejki na start wynoszą mnie trochę taniej, więc postawiłem na naklejki. W sumie w podsumowaniu zobaczycie, że zrobiłem zakupy trochę naklejek, trochę kart, więc będzie mieszane. Będę content prowadził i na TikToku, i na YouTubie, więc zaglądajcie na TikToka, link w opisie, Reso podłoga dziewięć sześć.
To na tyle, idziemy do domu i otwieramy paczuszki.
Jeszcze raz przepraszam za piszczenie. Zrobiłem trochę zakupów jeszcze przez internet i oto co zakupiłem. Ale moment, moment. Jeszcze gdzieś byłem.
Przed nami Galeria Połaniecka. Idziemy zobaczyć z Dominisią. Teraz mam inne buty, w ogóle się przebrałem następnego dnia. Byliśmy poprzednio w galerii. A teraz idziemy zobaczyć, czy nie ma tutaj.
Czy nie było naklejek? Finalnie nie było. Też nie chciałem tam nie wiadomo czego nagrywać, pani sobie tego też nie życzyła, więc nagrałem tylko tyle, że szukałem, szukałem, no i faktycznie nie ma. Potem byłem w Żabce jeszcze zobaczyć, też obok galerii w sumie. Byłem w Żabce zobaczyć, czy są naklejki, czy były jakieś w ogóle multipaki i przede wszystkim szukałem starter packa, bo może udałoby mi się znaleźć jakiś starter pack. No nie udało się niestety starter packa i też nie nagrywałem w środku, po prostu po ostatnim cringe'u w galerii, po prostu w Żabce nawet nie chciałem próbować i yy, ale nie było, nie było multipacka, nie było starter packa, ale pani nie był, ale pani miała y, osobne patrz, osobne y, saszetki, a zresztą sami zobaczcie.
Mam następ, mam następne, no. Z Żabki były zwykłe karty, nie było z tych tych multipaków, ale były karty zwykłe. No, także mam z Żabki też.
No i w sumie byłem jeszcze raz w Empiku odebrać swoje e, zamówione przez internet e, paczuszki. O, także tam się działo, tam się działo, bo tak naprawdę ledwo zdążyliśmy. Wyjechaliśmy za późno, jeszcze byłem do pracy, e, ale prawie ledwo zdążyliśmy przed zamknięciem w ogóle galerii. E, Jeszcze wszedłem w ogóle w nie tą uliczkę, co trzeba. Zresztą sami zobaczcie.
Aż mnie po prostu, nie?
Trener powiedział, że nie, że, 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 że jeszcze troszkę za... za...
Lecimy, żeby zdążyć. Do dwudziestej pierwszej jest czas. A ja właśnie do roboty na nockę idę i chciałem tak raz, dwa przyjechać po paczkę. Za późno wyjechaliśmy. Trzeba teraz zdążyć. Dobra, pierwszy sukces jest. Jestem w środku. Teraz do Empika mam jakieś dziewięć minut. Jeszcze nie ta uliczka. Szybko. Chyba ta. Szybko. Musimy zdążyć, żeby paczkę odebrać. Masakra. Raz zdążyłem, lecimy. Raz zdążyłem, mam paczki, które musiałem odebrać. A nie chcę nagrywać tak tutaj. Także pokażę wam wszystko w aucie. Ledwo zdążyłem, bo... Słyszycie? Masakryczny pisk. Nie wiem, co z tym głosem się stało, ale wam w skrócie opowiem, o co chodziło. Powiedziałem Dominice po prostu, że poszedłem nie w tą alejkę, co trzeba, bo byliśmy poprzednio po y, te naklejki, co widzieliście. I szliśmy w kółko, bo załatwialiśmy sobie też inne sprawy. No i szliśmy z innej strony. No i wchodząc do galerii, była uliczka prosto w prawo. I ja mogłem pójść tam prosto w prawo, żeby, żeby od razu wejść do Empika. To ja poszedłem w kółko. Jak wracałem z Empika, to się wtedy dopiero dowiedziałem, że to było po prostu przejść. Skręcić w prawo i było. A ja poszedłem prosto, w inną uliczkę w ogóle poszedłem. No i, no i ten, no i tak to, tak to wygląda. Chciałem jeszcze powiedzieć, że y, pani była, były paczki, były jeszcze karty, więc dokupiłem resztę kart, które tam było, tam chyba y, cztery, cztery karty chyba, zosta-, to kupiłem jeszcze cztery karty z, y, z Empika, cztery saszetki z kartami po prostu, bo nie było starter packa, patrzałem kart, a to co zamówiłem, czyli boxa i starter packa z naklejkami dosta-, były, znaczy było, bo zamówiłem. No, także tak to wyglądało. No i potem powróciliśmy do domu. No i teraz możecie zobaczyć, co kupiłem i tak dalej, i tak dalej. No i otworzyć pierwsze saszetki z naklejek i z kart. Miłego oglądania. A, jeszcze zanim otwieranie. O, ja już nag-, jestem po nagrywaniu tak naprawdę tej, tych, tych naklejek. Nie mogłem znaleźć sobie miejsca tutaj. Na następne nagrywki sobie muszę znaleźć inne miejsce, bo mi troszkę niewygodnie. Yy, też używałem nowego telefonu, byłem troszkę zestresowany, nie wiedziałem, jak będzie głos i tak dalej.
No i po prostu byłem dosyć zestresowany, za co przepraszam, ale mam nadzieję, że następne materiały będą o wiele lepsze. Także nie zraźcie się po pierwszym odcinku.
I to są rzeczy tak naprawdę, które zakupiłem do tej pory. Tam mamy ym, paczuszkę, która jeszcze nie jest otwarta i na tym odcinku ją otworzę, ale jeszcze nie otworzę ją. Mm, mam tutaj y, pakiet startowy, jeżeli chodzi o naklejeczki. To będzie też oczywiście odcinek o to. Mam multipaka, który kupiłem na poczcie. Widziałem już w innych sklepach też są multipaki, także będzie kupywane. Mam tam boksa. Box z naklejkami plus tych siedem naklejek, które, które były kupione, to ostatnie z ostatnie z Empiku. No i tutaj dokupiłem karty. Jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć paczek z kartami. No i to oczywiście będzie, będzie otwierane. Każdy będzie miał tutaj inny odcinek. Dzisiaj, za to, że ten wstęp i to wszystko jest troszkę, dług, troszkę długie, żeby nie przedłużać, pomyślałem, że możemy otworzyć dzisiaj dwie naklejki i dwie paczki z kartami, żeby też było coś z unboxingu. No i mam tutaj paczuchę, to nie pokażę, bo jest ten, zaraz wam pokażę, nie pokażę wam, jak to tam wygląda, ponieważ no wiadomo adres, ale spróbuję tu otworzyć i żeby, o, tu jest trochę rozcięte chyba nawet, co jest zamówione w paczuszce, co jest zamówione w paczuszce, żeby wam pokazać, co będzie też na odcinku, między innymi jaka seria będzie prowadzona, bo to też jest ważne, to akurat, bo ogólnie pomysłów na ten kanał i na tę serię mam różne, ale nie chcę też wszystkiego mówić na jaw, będzie kilka niespodzianek, ale za to mam tutaj to do widzenia. O, mam Just Kikity i to mogę otwarcie mówić, bo tylko nie ja zbieram, a na pewno będę chciał też między innymi zbierać i pokazywać wam materiały z Just Kikitów. Um, mam, to jest chyba najnowszy numer, trzeci. O, tam paragon nieważne. Kurczę, za dużo rzeczy pokazuję. E, <laughs> Just Kikitów. Oczywiście tutaj mamy chyba najnowszy numer. E, nie, przedostatni, to jest drugi numer, słuchajcie. Zaraz muszę wam, zaraz wam pokażę w ogóle. Bo tu mam te paczuszki. O, jest następny Just Kikit. O, patrzcie. Dostałem cukierka jogurcikowego. <laughs> Beka. E, pewnie, żeby świeżość trzymało albo coś, nie wiem. Ale cukiereczek jest. Ale nie o tym, ja nie o tym. Mamy
E, o, tu jest numer trzeci. To jest numer trzeci. Z limitką oczywiście wszystko Wam e, pokażę. To jest numer trzeci. Tutaj jest numer chyba pierwszy. Tak, to jest pierwszy numer. E, z, też z paczką z naklejką, jak widzicie. No i mamy jeszcze numer pierwszy. Nie, to jest drugi numer. E, także mamy trzy numery Just Kick Itów. E, będziemy je otwierać, też będzie specjalny odcinek na te Just Kick Ity. E, no i zobaczymy na tym odcinku, kiedy wyjdzie nowy, e, bo będę chciał, mm, bo będę chciał e, zobaczyć, kiedy nagrać tak naprawdę nowy odcinek Just Kick It. Także tak, także tak to wygląda. To wszystko będzie pokazane na następnym odcinku, słuchajcie. No ale jak już mówiłem i pokazałem Wam tak naprawdę wszystkie moje, e, moje zakupy, które zostały zakupione, które były tutaj, e, które dostałem, które e, będę otwierał i będę prowadził serię. I tak jak gdy pokazywałem, e, mówiłem Wam, że będą otwierane e, naklejeczki, dwie i dwie paczuszki, jeżeli chodzi o karty. Wprowadzający film będzie oczywiście następny odcinek, czyli poczekajcie, czyli ze zestawem startowym, zestawem startowym właśnie, jeżeli chodzi o naklejki, to pokażę w następnym odcinku, będzie otwierane, analizowane i pokazywane co i jak. A że dzisiaj wstęp, a nie chcę tego zostawić totalnie bez, totalnie bez otwierania. W ogóle też będzie inne miejsce, bo to jest, jestem świeżak, muszę sobie znaleźć takie miejsce, gdzie będę miał wygodnie i w ogóle, no ale tutaj możemy otworzyć sobie naklejki i paczuszki z kartami. Zobaczymy, jakie karty mi się trafią, jakie naklejki mi się trafią. E, oczywiście tutaj nie będziemy robić żadnych bitw ani nic, tylko po prostu zobaczymy, co nam się trafi i można powiedzieć, że oficjalnie, nieoficjalnie w sumie zaczynamy kolekcjonować naklejki. Karta oficjalnie będzie na następnym odcinku, gdy to wszystko otworzę. To jest w ramach w ramach w ramach wstępu, że tak powiem. Dobra, zobaczymy, jakie naklejki nam się trafią, słuchajcie. Zobaczymy, jakie naklejki nam się trafią. Słuchaj, jak to się otwierało teraz, żeby nie zniszczyć kart. O, pierwsze otwieranie na tym kanale. Zobaczymy, co będziemy mieli za naklejeczki. Uwaga, już mamy złote, super, dobra. Tam też mamy jakieś złote, super. Mamy naklejkę z Trzech złotych piłkarzy. O, bym przegapił. Tu mamy Manchester United, też trzech złotych. David De Gea, Diogo Dalot i Lizano, Lisandro Martinez. Tu mam bazóweczkę, bazóweczkę Mike Maignan, czyli A C Milan i David Calabria. Tu mamy następny, następną naklejkę Pepe i Taremi. No i oczywiście Manchester City. Następna złota naklejka trzech zawodników. Erling Haaland, Ryan Mahrez i Cole Palmer. No powiem szczerze, że ostatnio mnie zdenerwował ten zespół, bo ja ogólnie kibicuję Bayernowi, no i niestety przegrali. Mimo wszystko Manchester City zasłużenie tutaj wygrało. Są, zespół jest w formie, no i przeszli do półfinału, a Bayern niestety odpadł w ćwierćfinale w Ligi, w Lidze Mistrzów. No niestety czasami takie są losy, no ale tak to wygląda. Kurczę, może bym zapalił flesza, pokazał, jak to się fajnie świeci. Tylko nie wiem, czy z flashem będzie git. Oczywiście przepraszam, jeżeli, jeżeli chodzi o y, wstęp filmiku i w ogóle ja się będę teraz dopiero uczył. Mam nadzieję, że razem z wami będę się gdzieś tam udoskonalał. Dobra. Była paczuszka z naklejkami, teraz otworzymy saszetkę z, na, z kartami. Też nie będę chciał wam pokazywać wszystkiego tutaj, bo to wszystko będziecie widzieć, jak będę robił, jak będę robił następny odcinek właśnie z naklejkami, to między innymi też będę mógł powiedzieć o kartach, no ale w ramach, że to jest właśnie kurczę, jak mi się łapy trzęsą. Pierwszy odcinek, <laughs> jeżeli chodzi właśnie o, o karcioszki, to teraz ja nie wiem, to będą chyba, kurczę, to będzie chyba tak, to są specjalne, tam były bazóweczki, tak mi się wydaje. Uwaga, dobra. Mamy Ajax Ręż, karteczka bazowa, F C Barcelona, Ferran Torres. O, mam, jednak niepotrzebnie odwróciłem. Mamy line-up F C Bayern, zobaczcie, na pierwszym odcinku. E, to, to nie powinno być tu. E, Na pierwszym odcineczku, słuchajcie, line-up F C Bar- Bayernu Monachium. Uwielbiam, uwielbiam ten zespół, także jakby chcieli y, mnie nagrodzić, proszę bardzo. Mamy Paris Saint-Germain, Lionel Messi, y, Lionel Messi Magician, y, karta świecąca, jak ona pięknie świeci w ogóle bardzo, ale to bardzo podoba mi się tutaj e, styl kart, które są teraz właśnie. Dobra, muszę sobie znaleźć fajne miejsce. Mamy Aubameyanga z Chelsea. No może to też tak jakoś te bezóweczki ten. I James Rodriguez z Olympiakosu. Proszę bardzo. Dobra, teraz naklejeczki. W ogóle muszę sobie znaleźć ym, miejsce, bo mi jest aktualnie troszkę niewygodnie, nie będę wam pokazywał, ale chciałbym nagrać ten odcinek, żeby coś wyruszyło, coś się ruszyło w końcu. W końcu znajdę sobie takie miejsce, gdzie będę mógł wam otwierać, pokazywać bez, bez żadnego ale. Wtedy mam nadzieję, że będzie lepiej. Dobra, mamy naklejeczki. Zobaczymy, co nam wypadnie w tej saszetce z naklejkami. W ogóle jestem troszkę zestresowany, nie powiem. W ogóle pierwszy raz używam tego telefonu. O, mamy naklejki. Pierwszy raz używam tego telefonu do nagrywania, także to też jest dodatkowy, jakby nie patrzeć, z, no stres. Dobra, mamy zespół, ze, następne naklejki, Sasha i Vargas. Mamy Ajax, y, Rensch i George Sanchez. Tak to właśnie wygląda. Mamy następny zespół. E, mamy Mario Götze, Niemca, e, i mamy Juniora Dina Ebimbe. Proszę bardzo. Mamy następny zespół, kurczę, tego nie kojarzę. Vargas i Hernandez. Proszę bardzo, Camilo Vargas tym e, razem. Tu nie ma żadnej specjalnej karty, ale mamy Liverpool. Też lubię ten zespół w lidze angielskiej, ale jestem oczywiście fanem Bayernu. Luis Diaz i Diego Jota. Tu bez żadnej specjalnej naklejki. No i mamy następną saszetkę z kartami i zobaczymy, co tutaj fajnego wy, wyleci. Uwaga. Zobaczymy. Tutaj są chyba dwie karty specjalne. Tak to wygląda. Mamy kapitana M'Vile z Olympiakosu. Mamy z Juventusu Di Marię. Di Maria z Juventusu. Romelu Lukaku z Interu. Proszę bardzo, bazóweczka. Rensch z Ajaxu. Nie wiem, czego nie miałem. Chyba miałem go w naklejkach. Także nie wiem, czy to raczej powtórki teraz się nie zdarzają. Mamy Marcile logo.
Marsylia, Olympique, Marsylia, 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 kurczę, się stresuję, masakra. E, Olympique Marsylia. Powiem szczerze, podobają mi się te karty. Ten styl loga. Nie wszyscy na to patrzą, to jest naprawdę wszystko minimalistyczne. Bardzo. Nie ma tu tego dużego, nie wiadomo co. Bardzo mi się podoba styl takich y, kart. I mamy fans favorite y, z Brugi, y, Jutgla. Proszę bardzo. I tak to wygląda. Na razie jest taki totalny, że tak powiem, rozpirdziel, ale na następnych odcinkach będę się starał, aby to fajnie, fajnie wyglądało. Teraz po prostu chciałem na szybko zobaczyć co i jak. I oczywiście pierwszy raz skorzystam z tego telefonu. I tak to wygląda. Muszę troszkę się nauczyć, bo bardzo bym chciał, żeby to fajnie yy, wyglądało. Czy jestem zadowolony z tych trafów? Jak najbardziej, bo to są nowe trafy. Nie ma żadnych powtórek. Także jak najbardziej zadowolony, tym bardziej, że z Bayernu. Yy, line-up Bayern, jestem fanem Bayernu, także od lat, także jestem zadowolony. No i wpadł Messi z Paris, z Paris Saint-Germain. Proszę bardzo, Lionel Messi Magician, także jestem bardzo zadowolony. Dziękuję bardzo, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i do następnego odcinka. Mam nadzieję, że nie zawiodłem, sam się troszkę stresuję. Mam nadzieję, że następnym razem będzie lepiej. <laughs> Zostawiam, zachęcam do zostawienia subskrypcji kanale, łapeczkę, no i jakiegoś fajnego komentarza. Może dlatego, żeby było troszkę odwagi, na pewno lepiej to wyglądało. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, cześć!